Jakie mamy rodzaje logów?
Ruszy, ruszyłeś dostępowe, więc faktycznie mamy. Mamy cały element ingressa, który nam wchodzi. Jak najbardziej wiemy, co weszło, jak weszło. To jest kluczowe przede wszystkim do potem będzie przy liczeniu jakiegoś tam S L A, jeżeli ma, nie mamy metryk. Może tak się zdarzyć. Idziemy dalej. Bezpieczeństwo. Kto się zalogował, kiedy się zalogował, w jakiej roli i co zrobił. No nie, to
Typowa audytówka.
Tak. Teraz mamy taki element, który już jest trochę rozmyty, bo, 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 bo to, to nazwałem przez takie logi biznesowe, czyli żeby śledzić zdarzenia biznesowe. I ja bym tu już wchodził, a weź sobie użyj metryk. No bo
No właśnie, z, bo, bo, bo zobacz, jest teraz tak, to jest ten problem, który jak sobie popatrzymy, aplikacyjne versus biznesowe. I to jest bardzo duży problem, bo zwykle potem to, co powiedziałeś o tym pierdolniku, ja zawsze oglądam, że logi techniczne są wymieszane z logami biznesowymi i to jest jeden wielki w tym, jeden wielki pierdolnik.
Nie właśnie. Nie jest wymieszane. My próbujemy wywnioskować zdarzenia biznesowe z logów technicznych. No, tak, tak to występuje.
No właśnie, wiesz, wiesz, i teraz jest pytanie, czy to są statusy, które są de facto jednak rzeczą, które są w produkcie, w naszych, czy to powinny być logi tak naprawdę, czy to są jednak eventy, które są w naszym stanie aplikacji?
Znaczy, dla mnie to jest taka opcja. Jeżeli to jest tylko takie, na, żeby zorientować się, jak to wygląda, okej, uży-, używamy metryk. Jeżeli to ma być coś, z czego rozliczamy, z całym szacunkiem zapisujemy to do jakiejś bazy i mamy jakieś kwerendy, które nam to wyliczają. Jeżeli chcemy mieć absolutne źródło prawdy, to zarówno logi, może zdarzyć się, że coś, coś się gubi, zgubi, tak samo i metryki, może zdarzyć się, że gdzieś się machniemy, coś się wydarzy, więc dla mnie tak zwane logi biznesowe nie mają obecnie za bardzo zastosowania w systemach. To powinno wylatuje do metryk.
I wylatuje do bazy danych, tam gdzie to się dzieje, ten proces.
Tak, gdzie, ma, gdzie mamy jakieś, właśnie jakieś, jakieś zapytania i jakąś raportówkę, jeżeli do tego potrzebujemy. Dobra. I na końcu diagnostyka, która znowu kolejny element dla mnie do ubicia, to powinny być trace'y. Koniec, kropka.
Tak, czyli jakieś szczegółowe i włączane on demand raczej. Dla mnie to jest stara szkoła, że domyślnie trace debug jest włączany, kiedy jest potrzebny, albo jest składowany króciutko.
E, o właśnie, do tego dojdziemy, bo na naszym, na Discordzie była uwaga odnośnie, że nie poruszyliśmy tematu samplingu. Nie róbcie samplingu. Logujcie, tylko mniejszą, miejcie krótszą retencję. Sampling zawsze będzie złem, bo wam odsampluje to, co właśnie potrzebujecie. I sampling jest trudny i realnie jest praktycznie nie, nie do wykonania, że to miało ręce i nogi. A jak macie awarię, to potrzebujecie mieć wszystkiego praktycznie, więc dawajcie bardzo krótką retencję.